No cześć, witajcie kochani ponownie. Słuchajcie, sezon szparagowy nadal trwa, więc dzisiaj przygotujemy jajecznicę ze szparagami i z szynką. Tutaj mam przygotowane szparagi, białe i zielone już obrane, tak po pięćdziesiąt gram zielonych i pięćdziesiąt gram białych. Taką swojską szyneczkę mam też przygotowaną od rzeźnika. Trzy plasterki, około siedemdziesiąt gram, łyżeczkę masła klarowanego do smażenia, garść szczypiorku, sól i pieprz do smaku i trzy swojskie jajka. Szynkę pokroję w kostkę. Tutaj oczywiście możecie użyć wędliny taką, jaką lubicie. Może być to boczuś. Szparagi, tak jak mówiłam, już mam obrane, odłamane mam końcówki i pokroję je sobie teraz tak wzdłuż i w kosteczkę. Oczywiście szparagi możecie sobie pokroić na większe kawałki, jak wolicie. I te zielone, te są takie cienkie, to zostawiam te trzy całe i też je sobie pokroję. Na patelnię wrzucam masełko. Możecie użyć zamiast masła klarowanego oleju kokosowego na przykład. Teraz wrzucam szynkę i będę ją podsmażać, aż się troszkę zrumieni. Teraz dodaję szparagi i będę je smażyć jakieś dwie trzy minuty. Szparagi są fajne, chrupkie. Teraz dodaję jajka, pieprz i sól. Jeszcze wsypię szczypiorek i wymieszam. I gotowe. Jajecznicę mamy gotową. Słuchajcie, bardzo szybko się ją przygotowuje, jest przepyszna, no i przede wszystkim zdrowa. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia niebawem.